Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy roślinny miesiąc, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc zapraszam wszystkich do oglądania. Jak wiecie, Roślinny Miesiąc jest to seria na moim kanale, która powtarza się co miesiąc, to jest zawarte w nazwie tej serii. I dzisiaj sobie po-, wam pokażę rośliny z marca, które z-, dołączyły do mojej kolekcji w marcu. Jest ich chyba troszkę mniej, chociaż mogę się mylić, może ich wyjść <laughs> więcej niż zazwyczaj, także, e, zacznijmy. Pierwszą moją marcową rośliną było Senecio, był starzec z Biedronki za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, którego trzymam w własnoręcznie wykonanej makramie. E, no co mogę im więcej powiedzieć? E, wypuszcza nowe perełki u mnie, także bardzo się cieszę, że Senecio, e, u mnie rośnie. Jakoś mm, tak wcześniej nie podobała mi się ta roślina, nie chciałem ją mieć, nie chciałem jej mieć, ale gdy zobaczyłem ją, to stwierdziłem, że w, to, w tej cenie go po prostu kupię i zobaczymy, jak będzie u mnie rosnąć, więc rośnie, e, jak na razie dobrze, więc bardzo się z tego cieszę i myślę, że mm, jak już teraz idzie z nim, mi z nim dobrze, to potem też już będzie lepiej i może tak się bardziej do niego przekonam. Nie ukrywam, kupiłem go ze względu na cenę dość niską, więc, y, na razie się jeszcze poznajemy. No i no, mogę powiedzieć, że się troszkę też polubiliśmy, więc, yy, Senecio. Następnie mamy troszkę sałaty, żartuję. Yy, mamy paprocie. Yy, mamy Asplenium, Asplenium nidus, na którego polowałem bardzo, bardzo długo i po prostu Atticum, czego ono tam się nazywa, to odcinki dzisiaj mi się po prostu no, nie podoba, ale Asplenium nidus cudowne. Mam dwie sztuki i one będą rosnąć razem, tak samo jak te dwie paprocie. Kosztowały mnie, e, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć każda z tych paproci w delikatesach Centrum. W moim de-, w moich delikatesach i bardzo się też zdziwiłem, że rośliny są w delikatesach. Znaczy wiedziałem, że są rośliny, ale że takie, no... No to są w dość dobrych cenach, czasem można trafić naprawdę bardzo fajne rośliny, więc bardzo się cieszę, że w końcu udało mi się chwycić Asplenium nidus i mam jeszcze, e, aglaomorfy. Też dwie sztuki, paprocie epifityczne, też je wsadzę do wspólnej doniczki. E, tu już też idą kolejne listki, także paprocie Nephrolepis jakoś u mnie nie wszystkie chcą rosnąć, część egzemplarzy po prostu się wypisuje po jakimś czasie, a akurat Asplenium Atticum, będzie tutaj nazwa, mi po prostu nigdy nie szło, a Nidus strasznie mi się podobał, a jeszcze aglao, aglaomorfy. Yy, potem mam takie bardzo ładne powcinane liście i to właśnie urzekło w tych paprociach i mam nadzieję, że będzie im u mnie odpowiadać i, e, potem je gdzieś zawieszę w jakimś ładnej makramie, żeby tak wiecie, Poczuć się jak w parku jurajskim. Następnie mamy rośliny z Biedronki za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy Philodendrona Birkin. Jego już miałem i mi zgnił. Po prostu zgnił. Eee, a tutaj jak na razie sobie bardzo ładnie rośnie, wypuszcza nowe liście. I tutaj kupiłem go dlatego z jednej strony, że ma tutaj takie przybłyski, takie przebarwienia Royo Congo. Choć na jednym liściu, ale mnie to bardzo urzekło i bardzo mi się podobają Philodendrony Birkin. Yy, taki właśnie, yy, gdy się jeszcze przebija Royo Congo, ta hybryda. Także naprawdę takiego też sobie na pewno kiedyś kupię, jak tylko spotkam. Ale yy, no Birkin po prostu Birkin, będzie sobie tak gdzieś stać, zapełniać tak troszkę e, tło na tle takich roślin bardziej, bardziej, mm, wiecie, które będą na głównym planie. Także troszkę taka zapchaj dziura, ale też bardzo go lubię. E, dalej mamy alokazję Bambino, e, alokazję Poli, Amazonikę. Mm, I tą alokazję kupiła mi moja koleżanka Asia. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Eee, no i też będzie, już ją widzieliście, będzie przesadzona do leczuzy w jednym odcinku właśnie następnym, gdy będę zaczynać zawozić swoje alokazje. I dwie alokazje e, Dragon Scale, które też już widzieliście. Mm, też je będziemy przesadzać. No bardzo ładne alokazje. Tutaj właśnie ta Dragon Scale wypuszcza kolejnego liścia, co mnie bardzo cieszy, także e, rośliny z Biedronki za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć w doniczkach, dziewiątkach. No, także takie cztery roślinki. I ostatnią roślinką tego miesiąca marca jest Rhaphidophora tetrasperma, kupiona w Lidlu za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest już to dość duża, rozrośnięta y, sadzonka. Troszkę mi się uszkodziła, bo mi spadła. Y, ta ziemia produkcyjna bardzo szybko przeschła i po prostu przeważyła i mi spadła z półki. Ja nie była jeszcze w tej ceramicznej doniczce, tylko w takim plecionym, lekkim też koszu i uszkodził się tutaj liść. Tutaj jeden odpad, ale już idzie kolejny, też troszkę taki uszkodzony, ale, ale e, no Rhaphidophora jak za taką cenę, taka dość większa sadzonka, no stwierdziłem, że po prostu muszę ją wziąć, bo u mnie jakoś takie tylko mikruski tańsze z-, mogłem znaleźć, że tak to, e, znaczy w podobnej cenie, a tak to taką większą to trzeba było już troszkę zapłacić. Wiem, że pojawiły się też w Biedronkach swego czasu, e, właśnie te Rhaphidofory. W cenie właśnie też chyba jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć czy czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale u mnie ich po prostu nie było. Jakby były, to bym kupił, ale tak to mam swoją ładną, dużą, większą z Lidla. Wiadomo, tutaj troszkę liście pouszkadzane, ale jak zacznie tutaj już wypuszczać kolejne, to myślę, że ją potnę. Tam, nie wiem, czy będzie widać, też jest jedna z moich, e, Rhaphidofor. Tam Tam, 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 tam jest, tam ona jest. I ona też już podjęła wzrost, bo jej stożek wzrostu właśnie został też uszkodzony, ale, ale ona kiedyś będą chyba rosnąć razem i troszkę też je pozagęszczam, więc zobaczymy, jak to będzie. Rhaphidophora tetrasperma, bardzo wdzięczna i bardzo ładna roślina. Potocznie, potocznie, handlowo zwana Monsterą Minimum czy Philodendronem Minima. E, nazwa handlowa, nazwa botaniczna to jest Rhaphidophora tetrasperma i według mnie taką też nazwę powinno się używać, a nie mówić, że jest Monstera Minima, czy Philodendron Minima, czy Philodendron Piccolo, czy Monstera Piccolo, że nie, nie pamiętam, tylko to jest po prostu Rhaphidophora, e, po łacinie Rhaphidophora, po polsku Rhaphidophora, tylko pisana po polsku przez F, nie przez P H, tylko F. Także według mnie takiej nazwy powinno się używać Rhaphidophora. Jest też Rhaphidophora decursiva, jakoś nikt nie mówi e, Monstera decursiva czy Philodendron decursiva. Także myślę, że trzeba się edukować. Rhaphidophora tetrasperma. Bardzo ładna. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Takie właśnie rośliny dołączyły do mojej kolekcji w marcu. Było to dziewięć roślin, więc chyba podobnie jak zazwyczaj, chociaż dla mnie jest ich trochę jakby mniej. Nie wiem, takie jest moje odczucie. Może, że są też troszkę mniejsze te paprocie. Ale to jest właśnie dziewięć roślin, które dołączyło do mojej kolekcji w tym miesiącu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was na moje social media, na mojego Instagrama. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępnijcie film znajomym. Dziękuję bardzo za oglądanie. Na razie, cześć!